W Parku Trzech Kultur w Gnieźnie w minioną sobotę odbyła się pierwsza gnieźnieńska wyprzedaż garażowa. Odwiedzający mogli zakupić m.in. ubrania, książki, bibeloty, sprzęt elektroniczny czy meble.
Gnieźnieńska wyprzedaż garażowa, rzeczywiście pierwsza edycja w Gnieźnie, chociaż tak naprawdę nie pierwsza, bo takich edycji, pchlich targów i tego typu wydarzeń, także które były realizowane z prywatnych inicjatyw na rynku, już sporo było. Chcemy w zasadzie jakby do tego wrócić, zachęcić mieszkańców do tego, żeby tak naprawdę zajrzeli do swoich garaży, do swoich piwnic, zobaczyli, jakie przedmioty, produkty tam mają, które możliwe, że im zalegają, są sprawne, a mogłyby tak naprawdę zostać przez nich sprzedane, zasilić ich portfele w tym trudnym czasie. To, co za nami, to między innymi już z tego, co widać, sprzęt AGD czy RTV, ale jest również mnóstwo wystawców z książkami, z odzieżą, która dzisiaj w Parku Trzech Kultur mieszkańcy Gniezna, a także ci, którzy tutaj przybędą, będą mogli zakupić i nimi, tymi rzeczami się po prostu podzielić.
Inicjatywa spotkała się ze sporym zainteresowaniem mieszkańców Gniezna.
Bardzo dobry pomysł. Powinien już być bardzo dawno temu. Ludzie mają masę rzeczy, które po prostu nie wiedzą, co z nimi zrobić. Ja się zbyt późno dowiedziałam, bo wczoraj wieczorem i to, co złapałam, to przywiozłam, a mam masę rzeczy, które mogłabym się podzielić z ludźmi. Mam meble najróżniejsze i takie, i starocie, i książki najróżniejsze, masę drobiazgów, mam masę rzeczy.
Mamy stoisko charytatywne na chorego chłopca, zbieramy pieniążki, więc to jest dla nas szansa na wystawienie się z towarem. Zbieramy pieniążki dla Bartka Labrenca, gnieźnianina, który właściwie od urodzenia jest chory, jest po dwóch operacjach, po niestety złamanej też nodze. No i cały czas walka z rehabilitacją, żeby stanął na nogi, samodzielnie mógł chodzić.
Świetna inicjatywa. Uważam, że powinna być systematyczna, powinna być cykliczna, bo wiele osób ma rzeczy w domu, z którymi nie wie, co zrobić, a w dzisiejszych czasach szkoda ich wyrzucać po prostu na śmietnik, może znajdą drugie życie, może ktoś się nimi zainteresuje. Jestem fanką takich starych rzeczy, więc po prostu jestem tutaj dzisiaj i łowię. Udało mi się złowić sekretnik. Proszę bardzo, taki biżuteryjny i sowę, może trochę dla rozumu.
Pierwsze koty za płot dzisiaj. Chcemy zobaczyć i poznać także opinię tych, którzy przyjechali, wystawców, jak im się tutaj podobało, jakie mają uwagi na przyszłość, tak żebyśmy wspólnie mogli również do tych tematów wrócić. Ideą naszą na początku było to, żeby nie odbywało się to tylko w centrum i na rynku, ale żeby właśnie wędrować po różnych częściach miasta, po osiedlach, z tego względu, że z różnych względów nie wszyscy czasami do centrum różne duże rzeczy będą mogli przywieźć, możliwe, że będą chcieli pojawić się na swoim terenie. Myślę, że w tym kierunku będziemy szli.
Powodzenie, z jakim spotkała się pierwsza edycja wyprzedaży garażowej, daje więc nadzieję, że będzie organizowana po raz kolejny.